Wkrętareczka kątowa DeWalta. Proszę bardzo. D C D siedem cztery zero. Bardzo fajna maszynka. Można podejść tam, gdzie nie ma mie-, mało miejsca i wkręty ładnie kręcić. Bezproblemowo, ma dwa biegi. I założymy baterię. Zobaczymy, co to potrafi. Założyłem baterię, oczywiście trochę za dużo, bo dziewięć amperów, ale nie przeszkadza. Mamy latarkę. Bieg numer jeden. Czuć, że ma moc. I na dwójce jeszcze szybciej. Trzyma się w ręce bardzo dobrze. A, jedynka. Bardzo fajna rzecz do montażu tarasów i różnych zakamarków, gdzie ciężko z krętarką zwykłą dojść. Polecam.